Ilość zasobów, które mamy pod ziemią, się nie zmienia, ale w czasie się zmienia cena. To nie jest wina ani wojny na Ukrainie, ani nie wina Unii Europejskiej. Przez dwie dekady będziemy najbogatszym społeczeństwem w Europie. Wszystkie nasze rządy to są rządy marionetkowe, to są rządy kolonizatorów, a nie polskiego społeczeństwa. Ja to muszę udowadniać jeszcze teraz, po 33 latach transformacji, gdzie wyprzedano dosłownie wszystko. Czy to jest normalne? Czy to jest normalne zjawisko? I wywłaszczają pozostałych uprawnionych Polaków, czyniąc z nich w przyszłości niewolników. Więc stąd
Maciej Podstawka, witam na kanale Bądź Na Bieżąco. W ostatnim czasie jednym z głośniejszych tematów zarówno w świecie szeroko rozumianego internetu, jak i w polityce stały się potężne złoża, jakie potencjalnie Polska może mieć pod swoją powierzchnią, a państwo ma, lekko to ujmując, źle nimi zarządzać. Sprawa stała się na tyle głośna, że postanowiła odnieść się do tego Polska Agencja Prasowa, a także duże prywatne profile w mediach społecznościowych, m.in. kanał Globalista. Niestety nie doszło do konfrontacji argumentów jednej jak i drugiej strony, dlatego specjalnie dla Państwa zaprosiliśmy na nasz kanał osobę odpowiedzialną za całe zamieszanie, żeby skonfrontować go z argumentacją drugiej strony. Szanowni Państwo, inżynier Krzysztof Tytko.
witam serdecznie pana redaktora i witam serdecznie, bo po raz pierwszy jestem w kanale Bądź Na Bieżąco. Witam wszystkich słuchaczy.
Chciałbym właśnie, żebyśmy się dzisiaj odnieśli do twierdzeń Polskiej Agencji Prasowej. To jest agencja rządowa, która ma swój wydział fake newsowy, który tam sprawdza, czy treści w internecie przekazywane są prawdziwe. No i właśnie twoje materiały z wywiadami z tobą określili jako wielopiętrowy fałsz. To dokładnie cytat z Polskiej Agencji Prasowej. Chociaż mimo tego, że od razu tam zaznaczyli, że zgłosili twojego tweeta, zgłosili też te filmy na YouTubie, to one dalej są. Więc zarówno Twitter, jak i YouTube nie miał żadnego sprzeciwu wobec tego, mimo tego, że agencja rządowa napisała. No ale to już tak pomijając. To może na początek z grubej rury. Przedstawiają cię tam jako Krzysztof Tytko występuje jako główny ekspert na profilu Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych, który znajdujemy w rosyjskim serwisie społecznościowym WKontakcie. Dlaczego profil na rosyjskim serwisie społecznościowym? Wiadomo, że Polska Agencja Prasowa od razu chce przedstawić ciebie jako rosyjskiego trolla, ale może jakoś do tego byś się odniósł.
Ale to już to odpowiem tylko tak, że my w swoich strukturach OKOPZN mamy człowieka z Warszawy i to jest Miłosz Sobolewski, który jest archiwistą, bibliotekarzem i on w sposób kapitalny na przestrzeni ostatnich kilku lat udokumentował, zarchiwizował, poukładał te wszystkie nasze wywiady i filmiki i między innymi, to jest jego decyzja, między innymi Jest to na innych kanałach i też na tym VK. Także ja jestem też zaskoczony tym pytaniem, więc ja na przyszłość, jak będziemy jeszcze raz prowadzić, no to ja się zapytam Miłosza Sobolewskiego, co to oznacza, ale możemy powiedzieć śmiało, że nie mamy nic wspólnego tutaj z żadną agenturą i no tyle, to do tego się mogę odnieść. A jeśli chodzi teraz o te fake newsy,
Tak. Ja bym może właśnie przytoczył wszystko to, co jest na Polskiej Agencji Prasowej. No bo o tym, że macie, bo ja wiem po prostu, że macie profile wszędzie i między innymi również na tym w kontakty, co jest jak najbardziej zrozumiałe, bo jeżeli usuną was z jednego źródła, no to też żebyście byli pewnie na kolejnym, ale też nie bez powodu Polska Agencja Prasowa to podkreśliła, więc też myślę, że dobrze, żeby się do tego odnieść.
od momentu, jak nasza koncepcja, nasza idea uzyskała takie szerokie poparcie społeczne, zaczyna się coraz to więcej pojawiać informacji, które chcą podważyć wiarygodność OKOPZN, a w szczególności mojej osoby, bo ja jestem tą główną twarzą, która głosi te hasła dotyczące wielkości naszych zasobów naturalnych, które są już jedyną i ostatnią szansą do bogacenia się polskiego narodu, a które są przedmiotem próby przejęcia przez obce kapitały.
No i
Że my w trybie pilnym potrzebujemy do 10, bo taki jest warunek kancelarii, że przed złożeniem pozwu, czyli przed walnym zgromadzeniu, oni muszą mieć pewność, że przynajmniej my część tych środków mamy zgromadzonych. Myśmy wynegocjowali z nimi, że to nie od razu, tylko etapami, jak się będzie rozwijał proces przygotowania tego pozwu, to my będziemy tej kancelarii płacić. No proszę Państwa, tak ogólnie powiem, że na ten cel potrzeba około 250 tysięcy złotych. Więc jeśli by tak popatrzeć się na te wszystkie lajki, które są, na przykład na tych naszych filmach, które zrobiłem z redaktorem dla pieniędzy, że tam mamy 50 tysięcy lajków, tak? To gdybyśmy tylko każdy z tych lajków dał 10 złotych, to mamy 500 tysięcy złotych, proszę Państwa. Więc tutaj apeluję do wszystkich, w kraju i za granicą. Konto macie podane. Wspierajcie, nie każdy, ja bym najlepiej tak chciał, żeby nie jeden dał 500 złotych, bo na przykład 500 złotych już na to przeznaczył pan Grzegorz Płaczek. Jak ja z nim pierwszy raz zrobiłem wywiad i powiedziałem, że mamy konto, to on pierwszy zadeklarował się, przeznaczam 500 złotych na kancelarię prawną. I to chwała tutaj, większość Państwa może zna pana Grzegorza Płaczka, który też wykupił te akcje i będzie na tym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy i też będzie głosował przeciwko tej uchwale. Więc najlepiej byłoby tak, proszę Państwa, żeby, ponieważ my działamy w kierunku uwłaszczenia polskiego społeczeństwa, czyli każdy w przyszłości będzie miał jednakowe dywidendy, nikt nie będzie uprzywilejowany, każdy obywatel będzie miał jednakową dywidendę. I tu bym chciał też tak zaapelować. Załóżmy, że jest taka potrzeba i liczę, że szerokie rzesze społeczne odpowiedzą na ten mój apel i będą wpłacać szybko do tego 10 października, to właściwie mamy tylko następny tydzień, i tak proponuję, żeby każdy wpłacił, proszę Państwa, porówno, po 25 zł. To nie jest jakby duży wydatek dla poszczególnego obywatela, o którego my interesy taką determinacją walczymy. Wpłacajcie po 25 zł, piszcie, kto to zrobił, bo my będziemy całą robić listę i po to, żeby, bo my, panie redaktorze, ja gwarantuję tutaj swoją osobą, że żadna złotówka nie pójdzie z tego celu, jak tylko na przygotowanie się do zaskarżenia tej ustawy i w przyszłości, jak coś zostanie, to na dalszą kontynuację prac związanych z uwłaszczeniem polskiego społeczeństwa poprzez referendum ogólnonarodowe.
Na prośbę Stowarzyszenia OKOPZN w opisie do tego filmu zamieszczam oświadczenie, o którym mówił nasz rozmówca, gdzie macie wszystkie informacje na temat wspomnianej inicjatywy. Piszcie koniecznie, jakie jest wasze zdanie na omawiane dzisiaj tematy, a także piszcie, kogo zaprosić lub o czym nagrać kolejne nasze materiały, ponieważ robimy to właśnie specjalnie dla was i to wy macie wpływ na to, jakie tematy tutaj poruszamy. Dzięki wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.